No jeżeli chodzi o cenę na dziś, to jest trzy czterdzieści cztery złote netto za kilogram od średnic F I dziesięć w górę.
Ceramika na dach, cena jakby rośnie, no to bloczki ceramiczne nieco potaniały.
Drewno konstrukcyjne cena się nie zmienia, bądź nieznacznie się zmienia.
Czas oczekiwania na bloczki, na bloczki z roku się zmniejszył do miesiąca.
Dorzucając jeszcze parę groszy tak naprawdę do tematu stali i monolitu, o którym wspomniałem, ty, Kacper, wspomniałeś, właśnie wyciągnąłeś na tablicę kwestię prefabrykacji. Tak, to jest punkt, który zasługuje na, na oddzielną, od, oddzielne kilka <coughs> zdań. No, tendencja jest niezmienna yy, i moje zalecenia też są niezmienne. Prefabrykację trzeba, trzeba wciskać w możliwie jak największą ilość projektów. To nawet nie jest tylko kwestia samej ceny, tak w przeliczeniu nawet koszt produkcji czy montażu, wykonania, materiał, robocizna, sprzęt, e, czyli to co, to, co składa się na nasz kosztorys, na nasz budżet, tylko też harmonogram, tylko e, dodatkowo bezpieczeństwo. Kiedy my ograniczamy czas wykonania do półtora miesiąca z trzech miesięcy, no to mamy półtora miesiąca mniej czasu, w którym ryzyko wypadków, takich poważnych wypadków jest największe. Nie twierdzę, broń Boże, że na, na zakresach pozostałych nie ma ryzyka. No wiadomo, że dekarze, elewacja, nawet przy wykończeniówce może być, może wydarzyć się poważny wypadek, ale jednak nie oszukujmy się, największa ilość ciężkiego sprzętu i materiału właśnie na etapie stanu surowego jest, znajduje się na i w okolicy budowy, więc ograniczanie czasu produkcji tej, tej takiej ciężkiej jest priorytetem. No i kwestia, kwestia cen. Przy okazji tej wizyty, o której wspomniał Kacper w, w zakładzie prefabrykacji, też mieliśmy przyjemność rozmawiać na, na, na właśnie te, na temat cen jednostkowych w przypadku różnych technologii. I no wiadomo, że nikt nie będzie robił za darmo, nie oszukujmy się, nie będzie sytuacji, że prefabrykacja będzie kosztowała e, połowę ceny tej produkcji przez pracowników fizycznych na budowie. No to jest niewykonalne, no bo jednak tych ludzi w zakładach prefabrykujących też jest sporo, którzy wykonują te, te elementy. No tam jest ta różnica, że uregulowanie bezpiecznego wykonywania pracy jest dużo łatwiejsze niż w zmiennych warunkach inwestycji budowlanych, produkcji budowlanych. Więc no tutaj, tutaj to bezpieczeństwo jest łatwiejsze do utrzymania, ale tak czy siak koszty do poniesienia jest. Produkcja też się rządzi innymi, taka przemysłowa innymi prawami niż budowlana. Marża też jest inna, więc tak naprawdę te koszty tak czy siak produkcyjne będą, będą na poziomie takim, jakim są w branży budowlanej, no bo robocza godzina pracownika też będzie na tym samym pułapie, no ale proporcja ilości czasu jest, jest troszeczkę mniejsza, minimalnie mniejsza. E, przez to te ceny gdzieś tam się różnią zapewne o pięć do dziesięciu procent, chyba że dochodzi do, do takich sytuacji, że stal leci w kosmos, no wtedy te monolity wylewane na mokro tracą, tracą zasadność ekonomiczną.
E, no ale tak czy siak w, w sytuacji, o której wspomniałem na początku, czyli w powrót analizy monolitycznych elementów, czyli stropów monolitycznych lanych na mokro, jako za-, zasadne działanie, to nie świadczy o tym, że to jest jedyna możliwa technologia. Czyli te prefabrykaty powinny być przez Was analizowane, sprawdzane w wielu źródłach. Piszcie do, do e, oczywiście sprawdzonych dostawców, ale też gdzieś trzeba ich po raz pierwszy sprawdzić. I tutaj kwestia wyboru technologii. Jednak powinniście się przy pierwszych realizacjach zdawać na doradztwo osób technicznych. Nie bierzcie za pewnik to, co projektant założy w projekcie. Zalecam jednak zapytać kierownika budowy, zwłaszcza takiego, który ma doświadczenie, który fizycznie po budowach jeździ, co sądzi o danej technologii. Tutaj możemy się skupić na stropach na przykład, żeby nie e, zamieszać zbyt mocno, czyli na przykład projektant wpisze, że, że ma być gęsto żebrowy strop, a okazuje się na przykład, że jeszcze dorzuca do tego konkretny model konkre- konkretnego producenta. No to was To was tak naprawdę nie wiąże w stu procentach, no ale jednak jest to, jest to jakieś tam odstępstwo, które w projekcie technicznym będzie musiało być wykazane jako zmiana nieistotna, naniesiona i potwierdzona przez projektanta, więc zalecam jednak, żeby na etapie projektowania zostawiać sobie otwarte furtki na różne technologie, no bo tutaj będą decydowały czynniki takie jak dostępność danej technologii w danym momencie, kiedy będzie ten etap realizacji i tutaj idziemy w dobrym kierunku, prefabrykowane elementy są w tej chwili dostępne. Tak jak tego roku e, informowałem mnie o terminach produkcji około pięcio-sześciomiesięcznych. E, zdzwaniałem się z, z, z panią handlowiec od nich e, jakoś w listopadzie i tutaj termin realizacji to już było do pięciu, sześciu tygodni, więc tutaj mamy sporą zmianę e, na korzyść. Teraz możemy faktycznie w taki racjonalny sposób analizować tą technologię do wykonania, do wykonania, bo nie oszukujmy się. Sześć miesięcy przed wbudowaniem stropu podjąć decyzję, że go zamawiamy i kupujemy w przypadku projektu pierwszego, no to jest niewykonalne. Jest tak wiele elementów, które mogą się źle potoczyć, że absolutnie nie zalecam takich, takich działań. No ale tak jak wspomniałem, ten czas realizacji jest w tej chwili e, dużo krótszy, e, ale jednak warto e, zawsze sprawdzić, która technologia, czy to będzie jakiś filigran, czy mniejszy, w mniejszym formacie filigran, czy, czy strop gęstożebrowy, kanałowy, jakie są czasy, czasy realizacji produkcji dostaw. I to, to też jest pewien argument, który musicie wziąć pod uwagę przy analizie doboru technologii. Cena, tak jak wspomniałem, nie będzie, nie będzie drastycznych wahań, skoków. Jedyne, na co zwracam uwagę, to nie dajcie się oszukiwać e, wykonawcom, którzy Tak jak u nas się zdarzyło, twierdzą na przykład, że nie ma różnicy, czy to będzie strop monolityczny wykonany na budowie, czy to będzie strop kanałowy prawie w całości sprefabrykowany. No jest oczywista różnica. Koszt dźwigu do poniesienia zawsze jest tym, tym elementem, który trzeba dokładnie ustalić, kto go ponosi. Ale tak, jeżeli chodzi o samą produkcję, no ostatnio mi się udało sto osiemdziesiąt metrów kwadratowych w trzy godziny ułożyć takiego stropu, więc no sto osiemdziesiąt metrów monolitu wykonać <clears throat> to będzie bardziej półtora tygodnia. Więc yy, ważne jest w zależności od wyboru technologii, żeby uwiązać też cenę robocizny. I tutaj taka mała dla Was uwaga, myślę, że się może przydać, jeżeli wpisujecie zakres prac dla swojego wykonawcy jako załącznik do umowy, wpiszcie mu też, czy wyciągnijcie od niego e, ceny za robociznę do danej technologii i dajcie sobie furtkę, możliwość, gwiazdeczkę, że inwestor zastrzega sobie możliwość zmiany technologii, oczywiście w porozumieniu z wykonawcą <clears throat> i wykonawca podaje cenę za wykonanie takiej i takiej technologii, żebyście wy wiedzieli, z jakim y, rzędem wielkości możecie mieć do czynienia. No ale tak czy siak cena, cena, cena to będzie pięć do dziesięciu procent różnicy. No i kwestia harmonogramu, czyli skrócenia czasu produkcji. To może Wam wielokrotnie uratować e, sytuację na budowie, uratować cały harmonogram i do końca też budżet, przez to, że urywacie kilka tygodni na przykład z wykonania całego zadania, całej inwestycji. E, także wydaje mi się, że mm, już na stałe w waszych głowach powinna zostać myśl, że mm, w przypadku stropu analiza, czy to jest monolit, czy to prefabrykat, zawsze powinna zostać podjęta, e, wykonana. Każdy z Was powinien się zastanowić nad tym, co jest najważniejsze i podjąć świadomą decyzję. Odnośnie pozostałych elementów też nie chcę za długo tutaj mówić, no bo schody, jakieś słupy, ściany, e, tego będzie coraz więcej. Na pewno musicie być na to przygotowani. Będziemy dawać Wam e, informacje w następnych odcinkach. Myślę, że, że ten temat będzie wracał tutaj. Będziemy coraz więcej tego produkować, wykonywać na, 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 na naszych inwestycjach i coraz więcej informacji dla Was przekazywać, jak to się spina finansowo, jak to wygląda wykonawczo, jak wygląda jakość. Eee, także spodziewajcie się być może nawet oddzielnych odcinków na ten temat.
Kolejnym takim tematem mocno na językach w dzisiejszych czasach i tematem, który pomimo tej stagnacji, stagflacji na rynku budowlanym nie uspokaja się, nie idzie w dół, jest temat stolarki okiennej. Tutaj niestety mm, mieliśmy do czynienia znowu z podwyżką między październikiem a listopadem ceny okien.
I pomimo tego, że pojawiają się głosy, że te ceny się stabilizują, że te ceny za stolarkę okienną może nieco będą szły w dół, no to na razie takich realnych obniżek nie widać, pomimo tego, że od listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego ceny okien gdzieś poszły w górę o nawet sześćdziesiąt procent i tutaj naprawdę te firmy od stolarki okiennej są mocno wyciśnięte, przynajmniej te firmy, które składają dobre oferty, bo przy inwestycji, gdzie okna są wycenione na sto sześćdziesiąt cztery tysiące netto, sama stolarka okienna, to nie jest jakaś tam bardzo duża inwestycja, tylko temat na osiem lokali mieszkalnych, jednorodzinnych. No to tutaj ja powiedziałem, że no słuchaj, budżet robiliśmy gdzieś tam w kwietniu, maju i tak ten budżet mamy przekroczony o kilkadziesiąt tysięcy, to chociaż z tą ceną okien zejść nam do równego, no, o te cztery tysiące do tych stu sześćdziesięciu tysięcy, no to nawet, to nawet taka obniżka, tak niska obniżka yy, powoduje, że yy, ten handlowiec nie może samodzielnie pod, pod, podjąć tej decyzji o obniżce, musi to przepuścić po prostu przez prezesa zarządu. Także no widzicie, że każdy ma w tej sytuacji po prostu dynamicznej zmiany cen komponentów i energii i siły roboczej na rynku bardzo duży i poważny problem. No i pamiętajcie, że jak zwykle w takiej sytuacji, gdzie ceny dynamicznie idą w górę, duża część firm produkujących tą stolarkę, duża część firm produkujących tą stolarkę okienną, czy, montując, czy montujących te okna, próbuje jakby do, te, do tej podwyżki cen dorzucić sobie jeszcze powiedzmy drugie tyle marży, żeby po prostu jeszcze sobie tą marżę podnieść, a nie tylko same koszty produkcji, żeby sobie skompensować. Także na to uważajcie, bo te rozbieżności w wycenach na okna są naprawdę, naprawdę wielkie i nawet przy tej inwestycji, gdzie mamy okna za sto sześćdziesiąt tysięcy, gdzie to była najtańsza oferta, kolejna oferta gdzieś tam była za sto osiemdziesiąt, a większość ofert była powyżej dwustu tysięcy, ich było naprawdę sporo i naprawdę kilka. Są bardzo dynamiczne, są pokrycia dachowe i mam tutaj mianowicie na myśli dachówkę, chociaż jedno, jedno wtrącenie bym chciał powiedzieć a propos gonta papowego. To nie, nie jest to materiał popularny w produktach deweloperskich, ale wiem, że z oszczędności niektórzy deweloperzy decydują się, żeby taki gont papowy, powiedzmy wysokiej klasy, wysokiej jakości zastosować. Natomiast musicie mieć na uwadze, że większość tych gontów papowych przyjeżdżała do nas albo z Białorusi, albo z Rosji. No i tutaj ta sytuacja na rynku gontów papowych będzie no bardzo dynamiczna z tymi nowymi obostrzeniami na transport zagraniczny z tamtego kierunku, które mają wejść od nowego roku. Także miejcie to na uwadze i przy projektowaniu gonta papowego miejcie na uwadze to, że jeżeli architekt wybierze sobie jakiś tam produkt konkretny, no to niekoniecznie może być on dostępny na rynku przez to, że jakieś tam embarga zaraz wejdą. A jeżeli chodzi o samą dachówkę, no to niestety tutaj, tak jak mówiliśmy przy tych produktach ceramicznych do wykonywania ścian nośnych, yy, tamte ceny maleją, gdzie proces technologiczny jest powiedzmy zbliżony, natomiast przy tej dachówce te ceny nadal, nadal rosną.
Mm, nie wiem do końca, z czego to wynika, będziemy zgłębiać ten temat, ale nawet jedna podwyżka teraz w grudniu na dachówkę cementową i ceramiczną miała miejsce, dlatego musieliśmy właśnie zaliczkować jedną dachówkę na po prostu całą inwestycję, gdzieś tam kilkadziesiąt tysięcy złotych. Musieliśmy za sam koszt zakupu dachówki wywalić po prostu zaliczki, przez to, że żeby uniknąć tego grudniowego cennika, a nie wiadomo, co się jeszcze będzie działo po nowym roku, także tutaj mówię, sytuacja na tym rynku dachówki jest nadal trudna, nadal ciężka, pomimo tego, że te programy niemieckie się skończyły, pomimo tego, że popyt na tą dachówkę jest teraz mniejszy na rynku. Także tutaj nadal sugerujemy projektować mimo wszystko e, budynki jednorodzinne na, e, na blachodachówce albo na bla, blasze na rąbek. No i kolejnym, takim chyba już ostatnim temacie, tutaj jeszcze można by było coś powiedzieć o wełnie e, do poddaszy, ale ostatnio nie robiliśmy zakupów, także tutaj nie wiemy, jaka jest sytuacja na rynku. Wydaje nam się, że ta cena, ta wełna może trochę stanieć, ale nie wszystkie czynniki na to wskazują, także tutaj wolimy się na razie wstrzymać może do kolejnego nagrania z jakimiś tam konkretnymi informacjami. Natomiast jeżeli chodzi o styropiany elewacyjne, no to one dosyć zauważalnie staniały, bo już tutaj możemy styropian elewacyjny biały o jakiejś tam nie, nie super klasie, tam zero zero trzy osiem, tylko trochę słabszej, nawet już gdzieś kupić za około te dwieście złotych za metr sześcienny. Styropiany grafitowe również staniały i to też chyba mówiliśmy już na ostatnim nagraniu, że one gdzieś tam do dwustu pięćdziesięciu złotych za metr sześcienny, co jest dziwne, no bo teraz mamy zimę, ludzie powinni ten styropian jakoś w nerwach, jakim za dużo tego ciepła z lokalu mieszkalnego ucieka, kupować, natomiast ta sytuacja nie ma miejsca, ponieważ wykonywanie tych prac w tych warunkach pogodowych, które mamy przy niskich temperaturach, również nie jest czynnością zbyt przyjemną i zbyt bezpieczną, także może dlatego popyt na ten styropian również nie jest duży, ale te ceny zauważalnie spadły i tutaj musicie mieć na uwadze, że wiele firm, które wykonują elewację jakby w komplecie ze wszystkimi materiałami, ze styropianem, z klejem, siatką, z tynkiem i innymi akcesoriami w zakupie po stronie wykonawcy, no to pomimo tego, że ten styropian zauważalnie staniał, no to oni tych cen nie obniżyli i tutaj trzeba im wy-, wytknąć to, że no ale słuchajcie, przecież styropian tutaj staniał o dwadzieścia do trzydziestu procent od, od tego, co się działo tam jakiś czas temu, czemu, czemu wy tych cen nie, nie obniżyliście? Trzeba im to wytknąć, wtedy oni dopiero są skorzy do rozmów. Generalnie ja polecam robić jednak mimo wszystko elewację, że robocizna osobno, robocizna z rusztowaniem osobno, materiał osobno. Tą metodą jesteście w stanie dużo lepszą cenę uzyskać niż oddając całość w komplecie, bo te firmy też po prostu przez to, że są niestabilne te ceny, duży narzut robią na, na tych materiałach. Są oczywiście firmy, które na to nie pójdą, ale jeżeli firma na to pójdzie, to polecam wam kupować te materiały we własnym zakresie, bo to nie jest tak skomplikowany proces jak kupowanie materiału do wykonywania instalacji elektrycznych czy instalacji hydraulicznych, gdzie trzeba mieć naprawdę tą wiedzę bardzo szeroką i głęboką, żeby te zakupy dobrze po prostu zrealizować. I jeszcze tak jeszcze może wtrącę, jeżeli chodzi o materiały instalacyjne, Tak na koniec, no to tutaj ja obserwuję, przynajmniej jeżeli chodzi o materiały hydrauliczne, nieustanny wzrost. Tam gdzieś o pięć procent raz na dwa, raz na trzy miesiące, że te cenniki po prostu się zmieniają na te drobne elementy hydrauliczne, jak i na y, grzejniki. Natomiast jeżeli chodzi o materiały elektryczne, to te ceny kabli y, i te ceny, i ceny po prostu osprzętu elektrycznego i osprzętu do rozdzielnic elektrycznych nieco idą w dół. I tutaj podam wam przykład. Dostałem wycenę na wykonanie kompleksowej instalacji elektrycznej w, w jednym lokalu w szeregu jednorodzinnym. Gdzieś ten lokal tam trzykondygnacyjny, ale mm, jakby dwie kondygnacje wykończone na gotowo. Lokal gdzieś około osiemdziesiąt metrów, razem z kablem zasilającym, mm, po prostu dociągniętym, pociągniętym na działce do tego lokalu w niedużej odległości. Mm, Tą wycenę gdzieś tam w maju, czerwcu robiłem. To dostałem cenę szesnaście i pół tysiąca za za wykonanie kompleksowej instalacji razem ze sprzętem elektrycznym w jednym lokalu mieszkalnym. Przy moim budżecie czternaście i pół tysiąca, no niestety, no nie, nie mogłem zakontraktować tego wykonawcy. Te, te ceny po prostu za materiały poszły w dół. No i jakby ja prowadziłem te rozmowy cały czas z wykonawcą, że no mamy budżet czternaście i pół tysiąca, czy on może po prostu jakoś nam się bardziej zbliżyć do tego budżetu. No i w toku rozmów, gdzieś tam bliżej terminu wejścia na budowę, to był gdzieś tak już październik, on powiedział, że no, że generalnie do czternastu i pół tysiąca netto nie zejdzie, ale że piętnaście tysięcy może nam zrobić i w tej cenie z materiałami, z robocizną wykonuje nam kompleksową instalację wewnętrzną razem ze sprzętem, razem z kablem zasilającym. Moim zdaniem jest to cena dość atrakcyjna, pomimo tego, że ten budżet został przekroczony, no ale też trzeba mieć na uwadze to, że ten budżet był robiony gdzieś na początku roku, jeszcze przed wojną, pod tą inwestycję. No i generalnie w przyszłym tygodniu podpisujemy umowę i zaczynamy działać. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o, o materiały instalacyjne, czy do hydrauliki, czy do elektryki, które są stosowane szeroko w obiektach deweloperskich. No dobra, to wszystko na dzisiaj, jeżeli chodzi o aktualizację materiałów budowlanych. Zobaczymy jeszcze, czy będą z tego jeden czy dwa odcinki. Tutaj z Przemkiem jeszcze negocjujemy, bo tego materiału jak zwykle powstało sporo, no bo tych informacji z rynku dużo do nas spływa. No i co, trzymajcie się do kolejnego razu z tej sesji nagraniowej z dziesiątego grudnia. Na razie, cześć, hej, hej.
Hej.